Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Heroesów Piątych, scenariusz Nowi Wrogowie. Gramy Findanem, poziom 16. No i teraz jakoś to wygląda, powiem Wam. Ostatnio w poprzednim odcinku byłem tak trochę jeszcze zdezorientowany tym wszystkim, ale udało nam się oczyścić cały ten biom właściwie, ten pustynny, gdzie były żywiołaki ziemi. I teraz wracam do zamku, żeby sobie jeszcze jakieś jednostki pokupować, jakieś poulepszać. Poczyścimy jakieś takie tutaj rzeczy. Ja nawet nie wiem, czy by nie podzielić tej armii na pół i poczyścić ją szybciej dwoma bohaterami. Ale ktoś mi pisał, że w tym scenariuszu nie należy się śpieszyć, bo jest bardzo prosty, więc nie będziemy się śpieszyć i będziemy czyścić wszystko Findanem. Dobra, już wiem, skąd mam to spowolnienie w Księdze Czarów, to sporo tłumaczy. Tak się właśnie zastanawiałem. Dobra, no gobliny to może akurat... No właśnie, tym bardziej, że dostaniemy te gobliny do armii i one będą mogły posłużyć jako mięso armatnie. Tak jest, tak jest. Dobra. Kromlech możemy ulepszyć. O, panie. Ale ja chciałem to. A jak zbuduję to, to będzie problem. Więc, żeby nie było problemów, to poczekam jeszcze ten dzień i zrobię smoki. Więc. A więc. Złoto. A, surowce mam tylko... Nie, to drewna mi tylko brakuje teraz, tak? Chyba tak. Ty miałeś... Nie, czekajcie, czekajcie. Stop, stop, stop. Ty miałeś artefakty na sprzedaż właśnie. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. No i moi drodzy, podwoiliśmy nasze złoto. Ty lecisz z artefaktem, który akurat chcę nosić. I teraz tutaj można by było kupić troszkę drewienka. Zbudować, o właśnie. No i moi drodzy, zobaczcie. Szmaragdowy smok i złoty smok. Piękne są te modele moim zdaniem. I będziemy sobie z nich korzystać, moi drodzy. Więc wyszkolimy sobie... No mamy trzech. Więc to się tak średnio dzieli ogólnie. Ale wydaje mi się, że... Poczekajcie. Szmaragdowy smok, on tutaj ma tak 200 HP, czyli tak obrażenia mają no podobne powiedzmy. Statystyki też. Życie takie samo, ten ma większą prędkość, inicjatywa. Dobra, czyli statystyki są ogólnie takie same i chyba ten szmaragdowy smok, ten zielony, jest taki bardziej defensywny, a ten złoty smok jest bardziej ofensywny, tak mi się wydaje. Bo w umiejętnościach jak to wygląda? Odporność na magię opartą na żywiole ziemi, oczywiście, że tak. Regeneracja, która przywraca, to jest ta regeneracja wiwerny, która przywraca trochę HP na początku tury tej jednostki. Duża istota, rozłóż atak. Rozłóż atak, czyli on atakuje te gosałki, czyli trzy pola przed sobą jakby. I kwasowa krew, czyli to, co mają hydry kwasowe. Czyli jeżeli ktoś zaatakuje szmaragdowego smoka, to on jakby wyleje taki kwas i zada obrażenia wszystkim jednostkom w pobliżu. Z kolei złoty smok, co on ma? Odporność na magię powietrza z kolei. Latanie, ognisty oddech. No ognisty oddech to jest po prostu atakowanie, tak jak smoki atakują, nie? I dziecko światła, czyli kopiujemy zaklęcia. Kurczę, no to fajnie byłoby zagrać też tym, tylko problem jest taki, że tak naprawdę to jest dużo lepsze dla nas. Bo gdybym jeszcze szedł pod magię światła i miał wskrzeszenie, no to złoty smok byłby super, jeszcze w połączeniu z jednorogiem. A tak, to kurczę, Wiecie co, zrobimy sobie tak. Weźmiemy jednego smoka złotego, a całą resztę smoków, które będę szkolił, to będą też szmaragdowe. Potrzeba złota, tak? No to weźmy po jednym na razie. Już trudno. Weźmy po jednym. No i tyle, no. Potem się gdzieś tam dowiezie tego kolejnego. Albo nie nawet teraz, no bo w sumie tak, no dostanę przecież te pieniądze, prawda? Jeszcze dostanę jednostki nawet. No weź go wyszkól, no. No nic nie zbuduję więcej. Chociaż ten kromlech można by zbudować, ale to surowców potrzeba. Ale Fintanem i tak będzie trzeba kiedyś zajść do zamku, żeby wybrać sobie ulubionych wrogów i tak dalej. A, to trzeba ulepszyć jeszcze. O jest. O dzida. Dobra. No niech będzie. Więc tak, teraz przekazujemy. Talanar wraca, no tych bohaterów tam tylu wyszkolonych, że mogę walczyć tylko bohaterami normalnie. Tutaj pyk. Nawet nie wiem, czy... A, tych to weź w ogóle. No właśnie, polepszamy to. Tych druidów, czekajcie, czekajcie, jak to wygląda, tak? Chociaż ja tych druidów chcę ulepszyć niedługo, nie? Ale to niedługo dopiero, więc na chillku. Chociaż to by się przydało akurat. Zróbmy tak. Chociaż te gobliny. No ja i tak nic z nimi nie zrobię. Dobra, usuń ich. Bo już i tak nie mam miejsca w armii, żeby gdzieś ich tutaj trzymać. No to wróć tutaj. No i będę starał się polepszyć te jednostki, tak? No tych druidów to już mam na celowniku. Jednorogi. No jednorogi. Jednorogi, po prostu. No nie wiem. Średnio, średnio bym powiedział. Jakieś zaklęciątko. Okej, wow. Cichy prześladowca. Ja wiem, że to jest to słaba umiejętność i niekoniecznie przychylna wielu graczom, więc ten. Tym bardziej, że już pół mapy mamy odkryte, chociaż jeszcze podziemia zostały, ale ja tę umiejętność bardzo lubię. Tym bardziej na elfach, gdzie tak naprawdę nie potrzebujemy nic. W sensie potrzebujemy tylko podstawowej logistyki i bezbłędnego strzału. Więc to jest super umiejętność jakby dla mnie. Ja po prostu to bardzo lubię i tylko dlatego sobie tą umiejętność weźmiemy. Ale wiem, że to jest raczej dość słaby wybór. Chociaż w kampanii to nawet całkiem lubię, bo wtedy możemy zaczynać kolejną misję, wiecie, przejdziemy się kawałek naszym bohaterem i już widzimy pół mapy, prawda? I to jest super właśnie. Nic tam nas nie zaskoczy, ani nic takiego. Dobra, tu kogoś wyślemy jeszcze, żeby nam zbierał te surowce. Osir? Nie. Vittorio będzie to zbierał, jak już tam kiedyś dojdzie. Miejmy nadzieję, że tak się wydarzy kiedyś. Tutaj byłem. Tutaj, a chodź. Zostaw, weź expa i lecimy dalej. Osir nie robi nic. W tym zamku nic. A w tym również. No brak drewna nam doskwiera. Tak jak się ma tylko jeden tartak. Grając Sylwanem.
No ale nic więcej z tym nie zrobię, więc... No panie, zobacz jak walczą te centaury za żarcie. Jestem dumny z nich, jestem dumny. Pyk, pyk. Nie wiem, czy jakieś doniosę ten pierścionek temu Findonowi, bo powoli to raczej idzie. To odwiedzone? Tak, odwiedzone w tym tygodniu. No to git. Gildii magów nie budujemy. To będzie można ulepszyć kiedyś tam. Tutaj, a dobra, niech będzie jakiś tam taras wojenny czy coś. Jakieś jednostki niech tam się namnażają. Mnie już i tak nie interesuje za bardzo ten drugi zamek, no bo co? Mamy tam ratusz. To też mamy, żeby dostawać surowce z tego. Więc ewentualnie jakieś jednostki jeszcze dodatkowe można, ale no bo ja wiem. To już jest. Ale nie, oko swędzi. Co za... Aaaa! Dobra. <laughs> Co druidzi, no pff. Tych druidów można by ewentualnie, to by trzeba było zbudować to jeszcze. Ja to mi się nie chce na razie tam rozbudowywać tego drugiego zamku. Szkoda surowców i czasu. Vittorio, Vittorio. Tutaj minosy. Ścigaj. Zabij, dobra. Pyk. Pyk. Do tego nawet nie podchodzę, bo to i tak nie, tego zaklęcia się nie nauczę. Co się przyłączyć. No dobra. Niech wam będzie. O, wyślemy ich może na subkuby, żeby nie stracić jednostek. Nawigacja, wow. A, weź ją. Dlaczego nie? Tutaj? 15 drewna na te drzewce. Pff. No to gramy bez drzewców, moi drodzy. Jakie dobre by nie były. To ulepszenie, bo kiedyś było tak jeszcze w tej modyfikacji, że drugie ulepszenie, tak jakby alternatywne ulepszenie drzewca strzelało. Teraz tak nie ma, więc to już nawet nie ma żadnego dylematu tutaj. Dobra, bierzemy to. Przywołujemy sobie jednostki z innych miejsc. Poproszę. Tutaj też wyszkolimy. A, to też i to też. No i super. Surowców wystarczyło. Później można by zbudować, ale no, tu 10 drewna, tutaj. A, to można by zbudować nawet. Tu 5 drewna. Jednonogi też można by ulepszyć. To może i ulepszymy nawet. Kto wie. No tu, dobra. Dawaj kuźnię. Wolę kuźnię niż drzewce. No tak, to jest doskonały wybór. Dobra, może władczyń sukkubów to może akurat nie. Magia światła, no. Jest taka jeszcze alternatywa. Ale może być ekspercki mściciel. Ciekawe, czy ja w ogóle cokolwiek tam będę miał ciekawego do wzięcia. No bo w sumie skoro gram głównie na żywiołaki, no to czy ma to jakikolwiek sens? Bo ja żywiołaków chyba nie mogę ubrać jako cel. To by było bez sensu. O, świetnie. Jak już sobie bot z tym radzi, to... O, właśnie mapa mi się odkryła. Czy jak tu pójdziemy, to wejdziemy na biom śnieżny. A, od powietrzniaków, dobra. Czyli gdzieś od wody i od ognia jeszcze będzie. No dobra, czyli tak. Coś tu zostało jeszcze? Ta kopalnia. I tyle w sumie. To tak, wróćmy się do zamku.
Wróćmy się do zamku. Wy zostajecie, ty... No ty nie masz co robić za bardzo. A, artefakt miałeś przekazać właśnie, ja sobie tego artefaktu jeszcze nie przekazałem. No to jestem dobry jednak. Nie ma co. Weź go przekaż. No i czy poza tym coś? No balistę jeszcze mogę dać. No tak to będziesz biegał za mną, po prostu zbierał surowce, no bo co? Tu nic nie musimy robić. Ulepszyć tych druidów bym chciał w końcu. Będziemy robić wielkie, wielkie druidki. Bo... No, nawet normalnie bym robił wielkich druidów, bo tak. Bo mogę. Nie, kwestia jest taka, że to przelanie mocy mają oczywiście ci zwykli druidzi ulepszeni. Ale no ja nie bazuję na zaklęciach, więc nie ma to sensu. Można by gildię magów poziomu drugiego zbudować, ale to może lepiej nie. Arena tańca wojennego. Dobra, weź zrób tą arenę, bo naprawdę. Weźmy sobie, przehandlujmy trochę tego. Żeby mieć tego drewna. O, dobra. I całe drewno poszło. A tu mamy co? Tancerze wojny i elfską, morską elfkę piratkę. To chyba tych tancerzy. Wydaje mi się, że jak grałem Dni Ognia, gdzie graliśmy Tiru, też scenariusz Sylwanu, to tam właśnie grałem chyba z tymi morskimi elfkami piratkami. Tak mi się wydaje, więc może teraz tych po prostu. Bo te jednostki, no tutaj mamy po prostu podwójny atak i odwagę. No to fajne to jest, ale... No statystyki mają te same praktycznie, no. Nie, to tam tancerze wojny sobie wezmę. A co? Mogę, mogę. Tylko jeszcze... Kryształki, damy radę? Tak ze 3? No trzeba będzie, w takim razie trzeba będzie. Surowców brak. Tutaj, które no... No właśnie, bez znaczenia. Bo i tak nie są ulepszone. Wszystko jest porobione, więc teraz tak, pyk. Ulepszamy tutaj to. Teraz chwila skupienia, żebym się nie pomylił nigdzie, dobra. Łączymy co się da. Tak, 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 tak. Aha, dobra. Weź to oddaj. I karawany dotarły na miejsce, ok. I co ja tu... O Boże święty, co tu się wydarzyło? Dobra, tak, tak. Tak. Jej, udało się, dobra. I teraz znowu tutaj i ulepszamy. Tak. Tak. I na jednorogi już nie wystarczyło. Dobra, to doniesiemy jej potem ewentualnie jeszcze. Czyli teraz Findan ma całą armię. Zgadza się. No prawie, dobra, bo jeszcze smoki musimy oddać. Czyli aha. A co tu się wydarzyło? Aha, dobra. No i teraz mamy wszystkie jednostki, prawda? Prawda, tylko jeszcze tak, o tutaj. I tu jeszcze jednorogi potem wchodzą. Super. I to jest zamiast drzewca po prostu. Zamiast drzewca mamy po prostu jednego smoka. Fajnie, mi się podoba. To jest nieodwiedzone, możemy zajrzeć. To też.
Ty tutaj, bo jutro będziesz donosił te jednorogi ulepszone. Spoko. W sensie, jak ma... No, mi się podoba. Dobra, jest git. Co prawda tego drugiego zamku nie ulepszam i nie rozbudowuję, ale to wiecie. A komu to potrzebne, prawda? Odwiedziłeś to? Dobra, plus 2. Bo tak coś z opóźnieniem było. No mogłem niby nie walczyć, żeby nie mieć... Nie tracić tych premii, ale to... Mniejsza z tym. Zbieramy, idziemy dalej. Na chillku ten scenariusz. Nie ma się co tutaj... Nie ma się co denerwować, tak? Wybiorę sobie to, bo on ma aurę ochrony przed magią. A ten nie ma, no. To na pewno te. Tu nie ma nawet żadnych wątpliwości, które wybieramy. Bo będę chyba próbował właśnie w ten sposób. Jeżeli bot będzie ciężko miał z tymi żywiołakami wody, to będę sobie po prostu walczył tylko za pomocą tych jednorogów. Bo mamy łącznie wtedy 45% szansy na uniknięcie tego zaklęcia. No to spróbujmy. Biomy są wyczyszczone. No tak w miarę wiadomo, tu zostały jeszcze ci łucznicy tacy nieprzyjemni. Tutaj smocza utopia i ten składzik żywiołów. Ale lecimy dalej. O, uciekają, jeszcze lepiej. Świetnie. No to do przodu w takim razie. I puszczę dwóch panów tutaj. Ale sobie te ziemniaki wezmę. I panowie lecą do przodu. Coś tutaj w moim głównym zamku? No, Gildia Magów nie, no. A tutaj? To tu zbuduję Gildię Magów. Się bardziej przyda, bo przynajmniej druidów będzie można zrobić. To w sumie źle zrobiłem, bo trzeba było wczoraj zbudować Gildię Magów i dzisiaj już druidki. Żeby się ten... Żeby było lepiej. Wow, dobra. Dawaj te żywiołaki powietrza, a co tam? Co się będę? Okej. O, tu możemy teraz surowce łatwo wymieniać. Tu jest jakiś zameczek. O, jest, ile tych... No ale widzę, dobra, bo tu jest jakby taki biom od ziemi, tutaj od wody, no bo jakby jest rzeczka, takie jeziorko, prawda? A tutaj od powietrza, więc tam pewnie będzie od ognia jeszcze. I coś w podziemiach pewnie jeszcze będzie. Dobra, idźmy najpierw na żywiołaki powietrza, bo one są przyjemniejsze w obsłudze. A wy na zwiad, panowie. Chociaż najlepszym zwiadem jest Findan aktualnie. Dzięki swojej umiejętności cichych prześladowca, którą sobie wywalczyłem. Dobra, Kromlech. Tam jeszcze ma jakiś, może jakiś zamek, może drugi budynek z tymi nawet. Ze smokami, chociaż wątpię. To tam jest. Aha, harcownicy. A nie, wojownicy jeszcze lepiej. Tutaj można żywiołaki szkolić. A zobaczmy sobie to. Stracimy jednego jednoroga. O panie, no te jednostki. Co tu się wydarzyło w ogóle? Co to jest za ustawienie? Ty tu... Nie, czekaj, ty jesteś tancerzem, to... Moment, bo nie widzę nic.
No i też szmaragdowe smoki chodzą, nie? One są normalnie ciężką jednostką taką chodzącą. Co to są za jednostki w ogóle? Z czym ja walczę? Z upiorami. Dobra. No za wiele to nie robi, ale dobra. O kurczę. No można by tam wlecieć teoretycznie, ale no. Może nie. Powejtujmy wszystkim. O tym można by wlecieć. Ale dobra, on przetrwa chyba, więc dawaj, lecimy. No widzicie? Zaatakował oba te upiory i potem jeszcze jak ten zaatakował, to mu oddał jakby. Bo ma właśnie tą kwasową krew. Tych 8. A dobra, chodź. A nie sprawdziłem, jakie są zaklęcia, ale dobra. Bo tak, ten i tak nie zaatakuje w nic, więc chill. A potem... O właśnie, to strzel w tych. A jeszcze ich które odwlekło. No to jeszcze lepiej. Ty masz dolot? Łe, super, dobra. Łatwo. Można by zaatakować, ale czy ja, bo ja wiem. Nie, zrób tak, po prostu. Nie no, bomba, moi drodzy, no to upiory nawet się nie zdążyły ruszyć. Bomba. Tarcza ogra. Co ja robię? Tarcza ogra. No. A to jest obrona plus 5, ja to nie. Bo to zmniejsza inicjatywę. Ale zwiększa obronę o 5. Co my tu mamy? Zobaczmy. O, dobra, czyli nie muszę walczyć z tym. A, to sobie nawet zawalcz. Masz te żywiołaki, więc... Nie, no czemu wy tak chodzicie dziwnie? Klikam w to przecież. Mój dodatkowy zamku, co tu masz? Nic, dobra. Next. A, bo tutaj są jeszcze te, no właśnie. Ci klucznicy wszyscy. Eksperckie szczęście. Nie, dobra, mi się wydaje, że i tak jest fajnie. A, bo <laughs> okej, dobra, rozumiem. Rozumiem zabieg. Potrzebuję wszystkich trzech kluczników, tak? Tylko lazurowego jeszcze nie mam. To znaczy morskiego, który będzie pewnie tutaj. No spoko, spoko. Understandable. A czy da wejść w ogóle? Da się, dobra. Tych przegoń. Coś tu jeszcze jest? O, jest. No dobra, no z tymi nie musimy walczyć, chociaż pewnie takich przegonię. Tutaj zbieramy surowce. Spoko. I sobie zbudujemy właśnie te budynki, właśnie tą gildię mścicieli. Na tej wyspie na środku tutaj. O. Też nawet jest artefakt. Wow. Czyli tak, chodź tutaj.
A to atakujemy, nie? No bo co? Chociaż może jeszcze nie. Może jeszcze poczekam chwilę. Co tu mogę dostać? No przekonajmy się. Albo nie, nawet nie musimy się przekonywać, patrzcie. Podejdziemy tobą. Magia światła. No można by, ale chyba nie takie było założenie, prawda? No, nie, nie chcę. A teraz już mi się nie chce. Nie ścigam tych jednostek, bo to bezcelowe. Tutaj, nie wiem, jakieś jednorogi czy coś. Jak będzie jakiś nowy tydzień kiedyś, to sobie przyzwiemy te jednostki. Bo to są jeszcze serafy. Panie, to jest rzeczy poukrywanych. Przy tych rzeczkach. No to chodź na te serafy, no a co? Niech nie myślą, że mają tak łatwo. Tylko że z serafami trzeba trochę uważać, bo mają sporo ruchu skubani. Ale o, ej, to jest w sumie całkiem fajny teren, dobra. Może ciebie wycofajmy w ogóle, bo to szkoda. No i tak dochodzą, widzicie? 50. To nie, dobra, może być tak. Chociaż trochę przesadziłem chyba nawet. No, chyba tak. No cóż. To atakujesz pierwszy. Kamienne kolce, błyskawica. Ej, to błyskawicą zadaje więcej. Dobra, dawaj. Dobra, Agites. No i właśnie. Miejmy nadzieję, że przeżyje. Serio, to już wolę te trzy jednorogi, które bot stracił. No serio, wow, wow, wow. Bo tak, oni będą rzucać sobie to zaklęcie przecież. Ech, widzicie, człowiek się stara. Próbuje to jakoś dobrze robić, ale po co? Komu to potrzebne, prawda? No to ja nie wiem, jak to zdobędę. Ech. Czekaj, jakie wody? No to fajnie. Weź się może podmienię trochę, żeby było więcej tego. I trochę więcej drewna, co? Jeszcze więcej. O. Tak na oko. No i teraz w końcu coś pobuduję, tak? I zbudował rusałki. Brawo on. A te drzewce? Nie wiem. Pluję na te drzewce całą grę, więc... Dlaczego miałbyś to zmienić? No dobra, chyba zrobimy sobie ten teren. I kurczę, w następnym odcinku fajnie byłoby już dokończyć w sumie tą mapę, jeżeli jest taka możliwość. O nie, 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 nie. O nie, nie. Mojego żółtego smoka nie będziesz nigdy zabijał. Nie ma takiej opcji. Znaczy wiem, że jest złoty, nie? Ale...
<laughs> Dobra. Pyk, pyk. Ty może nawet coś tam zawalczysz. Czekamy na naszych strzelców. A chyba błyskawicą lepiej było, co? Chyba tak. Od ciebie się odsuniemy? Raczej nie. A spowolnienie? No właśnie. No ty nic. Ty też chyba nic. Tu chyba mogę zaatakować, bo raczej z kontrataku nie zginie. 100 obrażeń, no to w sumie. Nie, nie 100 obrażeń. Nie, 100 obrażeń otrzymali herszty od tego kwasu. Znaczy kwasu, no wiadomo, to chyba nie jest kwas, prawda, no ale takie, wiecie. Coś tam, coś tam. W ogóle atak 0, tak by wow. Wow, jestem pod wrażeniem. Naprawdę jestem pod wrażeniem. I to takim niemałym. O to co, drzewce? No dobra, żebyście już nie krzyczeli, no. O, dobra, już, już, już. Dobra, już wiem, że trzeba tym przecież. Mam ten budynek, więc wykorzystajmy go. Ile tam trzeba tego drewna? 3, nie? Pyk, tutaj, drzewce. Są, dobra. I może nawet sobie je ulepszymy i zobaczymy ich model. Bo w walce już pewnie z nich nie będę korzystał, no ale... Bo walczyły nawet. Zaawansowana obrona, okej. No, wiem, że tak trochę niestandardowo gram może ten scenariusz, no ale chyba o to chodzi, nie? I też nie szkolę armii sobie w zamku, bo jak zdobędę ten zamek, to sobie wszystko tutaj prześlę. Korona wizji, wow. Jestem pod wrażeniem. No dobra, no to co, atakujemy, no bo co innego mi pozostaje, no. No, właśnie. A może gdyby tak... Same jednorogi na przykład? Albo tak powystawiać, o, w ten sposób. Żeby te jednostki były chronione po prostu przez te jednorogi. Albo właśnie jakoś tak. Albo jeszcze on. No to weźmy tak, o. Tutaj, tutaj. Albo tutaj. Żeby wszystko było obok jednorożca. Z drugiej strony może to też nie jest dobre, bo krąg zimy, prawda? Ale no... Cóż mi pozostaje? Dobra, no stój i ich broń. Bo panie, ale mało. Co jest z tymi łucznikami? Oni nic nie biją. Aha, dobra, 100 rusałek. Ale w sumie 100 rusałek. Niech będzie te 100 rusałek, no bo co zrobię, no. Jest to jakaś cena. Nie mała, przyznaję, no ale... Teraz tak, tutaj obrażeń 250, 400, a tu? Mniej w sumie. Może szczęście? Nie. No to lepiej było strzelić jednak. Dobra, tu nie. Ty, ja smoka jednego straciłem.
Aha. To zróbmy tak. Wait. Tutaj atak. Trzeba ich dość mocno osłabić. Leczysz się cały czas. Jeszcze jedną turę potrzebujesz, żeby się wyleczyć. Dobra, dwa razy ze szczęściem, fajnie. Znowu szczęście, świetnie. Tu defend. A, więcej rusałek, spoko. Teraz tak, wait, wait. No jeszcze nie? Jezu, dobra, no. Teraz dziękuję bardzo. No i teraz możemy to kończyć. Spoko. No dużo rusałek, tak? Po prostu. Bo tam 130 około.
Będę ochraniać elfi ród.
Chyba dokładnie 130. No. Sporo, ale wiecie, tak na fakt tego, ile żywiołaków wody pokonaliśmy, to... No to nie jest dużo, wierzcie mi. Aha, tylko to... Ale może... Przyślijmy tu jednostki z zamków. No niech będą. O, te druidki chyba się nie zmieszczą. Aha, no właśnie, tylko bez ulepszeń będą te jednostki. No dobra, to przyślijmy tylko te ulepszone. No, na smoki nie wystarczyło niestety. Ja sobie tutaj potem jeszcze wrócę. Właśnie po smoki i zbuduję tutaj gildię mścicieli. Żeby można było sobie ulubionego wroga wybrać. O, ostatni bastion jeszcze, no proszę. Fajne w sumie. Ej, w sumie... No nie, no to by się mogło przydać na walkę z tymi żywiołakami wody, a teraz to już ich tu nie ma. To trudno. Ty pójdziesz za bohaterem, a ty zostaniesz w zamku, żeby ewentualnie jakąś, nie wiem, armię przynieść czy coś. Masz nawet 4 ziemniaki w armii. Nice. A, nic nie zbudowałem tutaj. Widzicie. Taki to już jestem roztrzepany. I ewentualnie sobie coś ulepszymy jeszcze. Może, o właśnie, może strzelców na przykład. Że wyślemy tych strzelców stąd i ulepszymy sobie strzelców, tak po prostu. No, w sumie. A te smoki to ile? Jeszcze jeden dzień, dobra. Findal, leć, bo musimy odcinek za chwilę kończyć. Czy coś pominąłem? Nie no, raczej czyszczę wszystko tak w miarę dokładnie. No tutaj żywiaków nie ma dużo. No te żywiaki to będą uciekać akurat, bo one są słabe. Więc możemy sobie właśnie przegonić niektóre te staki. O, tam tartak jest. Aha, czyli tu trzeba było iść w pierwszej kolejności, bo to są surowce. Mhm. No to dobrze wiedzieć, że ja to położę na sam koniec. Tam jest jakiś artefakt, jakieś surowce, coś takiego. A, spoko. Porobimy to sobie. Potem wejdziemy tutaj i wydaje mi się, że będzie git. No właśnie są jeszcze podziemia i tam w tych podziemiach zgaduję, że będą jakieś mroczne elfy jeszcze. I jakaś walka z lochami. Ale wydaje mi się, że to już w następnym odcinku sobie porobimy do końca. Może nawet nagram go od razu. Why not?
Bo dlaczego nie? A, ja muszę mieć... A, mogłem to budować przecież już, dobra. No to jestem ślepy jednak. Nie no, po prostu nie wiem za bardzo, jak tam to wygląda u Sylwanu. Że akurat ten budynek pozwala na budowanie tego i tak dalej. Więc tak, 4 smoki. No i to też niech będzie. A tutaj zbudujemy jeszcze takie. No plany są ambitne. A tutaj, o, to jest więcej, a, bo są jeszcze takie jednostki. To jednak ten biom nie jest taki prosty. I przyjemny. 2 do wiedzy, 2 do siły czarów. Nie żeby to się miało przydać, ale no niech będzie. Tutaj, no skoro już to tobą podniosłem, no to dawaj złoto. Tam jakiś kamień leży, możesz go podnieść. No i dobra. Tu będziemy kończyć jeszcze natura. Może jeszcze natura. Ej, jest wróg. O, wow. I on ma... <laughs> Ma tych żywiołaków trochę. No to tutaj trzeba będzie wyszkolić armię i uciekać stąd. W takim razie. W następnym dniu to coś tak czuję. Coś tak mi się wydaje. Dobra, podbijamy kopalenki. A tutaj to ja bym właśnie przehandlował jeszcze jedno drewno. Wybudował was. Wyszkolił was. Ulepszył. To można usunąć w ogóle te ziemniaki, bo to... I ten chłopek, ten biedny chłopek, który od samego początku gry daje mi po jednym złocie dziennie. To jest bohater narodu, który płaci podatki regularnie. Uratował nas. Gdyby nie on, to byłoby ciężko. Ale dobra, wróg uciekł. No i teraz znowu będzie można się wyszkolić, będzie można coś tam jeszcze pobudować. Podbijemy sobie ten zamek, wyczyścimy sobie ten biom, zbudujemy tutaj w międzyczasie myśliciela. No i co, przyjdziemy na sam środek, zbierzemy armię tyle, ile się da. Otworzymy kluczników. A, no tak, bo bot tu nie przejdzie, bo nie ma kluczników. No tak, w sumie to prawda. W sumie prawda. No i dokończymy sobie chyba ten scenariusz w następnym odcinku. Ja go sobie od razu nagram, mimo że nie muszę, to chyba tak zrobię. No i co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję, słyszymy się w następnych odcinkach. Asza pożera wszystko i na razie.